Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam porozmawiać z Sebastianem na bardzo ważny temat, który jest aktualnie na rynku dość chodliwy, czyli Sebastian, powiedz nam, co się dzieje w tym momencie z drewnem w najlepszym gatunku, bo z tego, co słyszę i widzę, to są jakieś braki.
Ja może tak, króciutko opowiem w ten sposób, że generalnie jeśli chodzi o surowce pierwszoklasowe na rynku, w tej chwili jest z nimi ogromny problem. Musimy sobie zdać sprawę z tego, co się dzieje w tej chwili za naszymi granicami. To, co zdobywamy z rynku polskiego czy Europy Zachodniej i Południowej, to wszystko wykorzystujemy w całości. Pamiętajcie, że nie jesteśmy tylko my zainteresowani tym produktem, ale również producenci mebli, producenci związani z, z produkcją drzwi. Krótko rzecz biorąc, zachęcam Was wszystkich do tego, żeby spojrzeć troszeczkę na podłogi drewniane i w ogóle na drewno jako na, na naturę. Szukaliśmy do tej pory pierwszogatunkowych produktów w niektórych swoich aranżacjach.
Mhm. Mhm.
Warto, bo wymusza to na nas jakby cała sytuacja, spojrzeć na produkty powiedzmy w tej drugiej czy trzeciej, trzeciej klasie, w cudzysłowie. Dlaczego? Że ja osobiście uważam, że te produkty to produkty naturalne, najbardziej e, związane z drewnem, bo jeżeli sęk, to znaczy, że to drzewo rosło i posiadało gałęzie. Jeżeli produkt nie posiada tych elementów, e, jeżeli chodzi o podłogę drewnianą, to wiadomo, że jest to produkt bardzo mocno selektywny, czyli też droższy.
Mhm.
E, Warto o tym pamiętać w projektach.
Tak, natomiast no, natura nie jest idealna, więc my jak najbardziej możemy w swoich projektach, jako projektanci, architekci, taką podłogę zaaranżować i odpowiednio wprowadzić ją do danej przestrzeni.
No właśnie.
Więc z racji tego, że im bardziej naturalne, im bardziej eko, te trendy są bardzo ważne, tym, tym lepiej, więc w tym momencie ja jestem za tym, żeby iść za, za tym, co przynosi rynek, co przynosi nam dana sytuacja i wykorzystać to, co mamy w najlepszy sposób. A jak sądzę, uzdolnieni projektanci, architekci są w stanie wyczarować cuda z tych sęków, z tych przepięknych usłojeń i to jest wielka wartość, moim zdaniem.